Zrobimy wszystko, żeby z piętnastu minut zrobiło się więcej i z tych momentów po prostu coś wykorzystali. Idziemy na wyjazd przy pełnej publice, zagramy z najlepszym zespołem e, tej części sezonu, bo, bo nie wiadomo, czy Piast będzie mistrzem, to jest jeszcze długa droga do tego. E, więc nauka, chciałbym, żeby to była nauka dla tego zespołu i żeby móc powiedzieć, że chciałbym w przyszłości z tej nauki, z tym zespołem wyciągać wnioski, ale już wiem, że, że to już nie będzie ten sam zespół w, drugi, w kolejnym sezonie, nasz.
Czyli szykują się zmiany.
No niestety.
Dobra, powiedz mi jeszcze, zapytam cię o to, jak zmobilizować chłopaków po zero siedem na drugi mecz.
Normalnie, no nie ma znaczenia, widzieliście, że przy zero cztery czy zero pięć wpuszczałem już młodych zawodników. Normalne było, że, że przewagą nie, nie dobijemy do, e, do remisu, więc e, wiem, że ci młodzi zawodnicy z nami zostają, więc, więc muszę im dawać takie szanse, bo oni są przyszłością e, tego klubu, jeśli nawet jeszcze dzisiaj nie są gotowi. E, więc e, normalnie się przygotujemy, z szacunkiem do siebie zagramy, zagramy ostatnie spotkanie albo, <laughs> albo, albo kolejne w Gliwicach e, i nic nie zmienimy, no nie będziemy robić nerwowych ruchów, bo, e, bo wtedy Piast, no nie możemy zagrać młodzieżą, bo wtedy Piast wiadomo, że, że nie starczyłoby kilku minut nawet dobrej organizacji. Z całym szacunkiem dla naszych młodych chłopców, nie są jeszcze gotowi, e, ale w każdym aspekcie myślę o tym, żeby e, kluczem było dobro tego zespołu, więc czy dzisiaj przegraliśmy zero siedem, no przepraszam, ale no futsal jest taki, no mogliśmy przegrać zero cztery i trzymać się na podwójnej gardzie z tyłu, e, a tak naprawdę zrobiliśmy w tym sezonie tak rzeczy wielkie, że, że nie mogę się wstydzić tego zero siedem. Zostaje z nami Filip i Chris i dlatego dwuletnie, bo coraz mocniej się identyfikują z zespołem, coraz mocniej się identyfikują z miastem. Czujemy od nich, że, że chcą tu być, że czują się tu spełnieni. Eee, I takich ludzi tu będziemy szukać i wiadomo, że, że nie jest to proste, bo dzisiaj niestety, brzydko, brzydko to nazwę, ale no większość w każdym klubie to są, to są po prostu e, zawodnicy, którzy, e, którzy przyjeżdżają na, na okres, ale identyfikacji tu z klubem nie ma. My chcielibyśmy bazować na takich ludziach. E, więc kosztem nawet tego, że będziemy dużo słabszym zespołem, po prostu będziemy szukać takich ludzi, którzy dadzą tu gwarancję charakteru walki i, i zostania z nami na dłużej, bo bardzo trudno jest co rok zbudować zespół w futsalu. Widzicie, ile tu jest detali. E, jeżeli mam znów budować od początku wszystkie aspekty, obszary, jak mamy funkcjonować, to znów będziemy pół roku e, i być może już nam się nie uda tak odkręcić jak w tym.
Nie ma wstydu, jestem dumny z chłopaków, że w takim meczu z Piastem Gliwice, który przegrał tylko ostatni mecz, tak my zagraliśmy z nimi bardzo wyrównany mecz. Pierwsza połowa bardzo dobrze, przegramy tylko jeden zero, no też głupia bramka. Druga połowa wychodzimy też, zaczynamy bardzo dobrze, tracimy niestety drugą, trzecią bramkę, o czym właśnie gadaliśmy też na analizach, że trzeba uważać na te ich zagrania, na pivota i na bieganie. No niestety zespół jak Piast wykorzystuje takie błędy i po trzy zero już sobie myślę Piast ustawił ten mecz i już doświadczenie i kwalita po prostu jest u nich na innym poziomie.
Ale zasłużyliście na gola. Było kilka okazji do tego, żeby bramkę strzelić.
Pewnie myślę, zasłużyliśmy na gola, niestety nie, nie udało się. Trenowaliśmy cały tydzień właśnie te kontrataki i szybkie, szybkie wykończenia. Niestety jak była jakaś okazja, to bramkarz Piasta coś po prostu obronił i albo nie trafiliśmy bramki, nie zamknęliśmy słupek, więc jak takie okazje nie wykorzystamy z Piastem, no to niestety jest to na zero. No.
Rewanż szykuje się ciężko, no ale trzeba podnieść głowę do góry, zagrać jeszcze raz fajny mecz.
Tak, pewnie, no, mecze z Piastem nie są, nie są łatwe, jeszcze do tego na wyjeździe. Mamy tydzień, żeby się przygotować i no, spróbować coś tam zagrać, kto wie, no, póki, dopóki jest piłka w grze, to zawsze się walczy i, i tak, no.
Podpisałeś kontrakt z Widzewem na dwa lata. Dobrze mówię?
Tak.
Na dwa lata dużo.
Tak, no jestem tutaj bardzo zadowolony, e, jeśli chodzi o warunki sportowe, jak i warunki prywatne, więc dwa lata tutaj jestem bardzo zadowolony i cieszę się na kolejną współpracę, czy już z trenerem, albo w ogóle tutaj z kibicami i z ludźmi koło futsalu.
Fizemos um primeiro tempo muito equilibrado, uh, tanto é que o placar foi só de um a zero. Nossa equipe primeiro teve a possibilidade de sentir o jogo, de estudar o adversário, de como ia voltar para a segunda etapa e voltamos sendo aquela equipe é, bem aplicada taticamente. Os jogadores estão de parabéns por essa vitória. Respeitamos o nosso adversário, não ganhamos nada ainda, vamos para o segundo jogo. Voltamos a trabalhar na terça-feira com a mesma força para poder é, levar essa classificação à semifinal.
Dobry mecz e, naszej drużyny, ale musimy wygrać następny mecz i awansować do półfinału.